Witam serdecznie w kolejnym odcinku Przygód Pana Kleksa.
Przestać mieszkać, Agnieszka odejście z chociaż nie a teraz mieszkam pod Warszawą.
Yy, to tak pół żartem, pół serio.
Co mogą wysłać pod Warszawę, znaczy Warszawę, warszawianie panu Jackowi Poznaniu?
Dzisiaj mamy Mercedesa Vito, dwa tysiące dziesiąty rok, system multimedialny Sony X N V sześćset sześćdziesiąt B T z zestawem głośno mówiącym,
To jest państ, do państwa pytanie i pan Adam, pseudonim Azerbajdżan. Od dziś pokochałem tenis ziemny, a to wszystko zasługa Agnieszki Radwańskiej, która w świetnym stylu pokonała Karolinę Woźniacką.
z nawigacją TomToma wbudowaną od razu w urządzeniu.
Aż ucałowałem mojego psa z tej radości. Przypomnę, proszę państwa, to rzeczywiście był niesamowity mecz trzy do sześciu, siedem do pięciu, sześć do dwóch.
Widoczna, nie wiem czy widoczna, czy nie, widocz-, niewidoczna. Tutaj w schowku U S B, port U S B i
Agnieszka Radwańska w kolejnym meczu zagra z Wiktorią Azarenką. To nie będzie łatwy mecz. To nie będzie łatwy mecz.
twardy dysk
A ja, napisał nasz słuchacz pan Roman, mój syn, znaczy mój syn, znaczy ja spłodziłem syna, a syn urodził się w dziewięćdziesiątym ósmym i ma na imię Bronisław.
TomToma. A, tak to wygląda.
Prawdaż oryginalne jak na te czasy? Prawda, panie Romanie? No właśnie, od jedenastu dni
Mercedes, tak jak wspomniałem, dwa tysiące dziesiąty rok.
więc coraz więcej instytucji publikuje statystyki dotyczące najważniejszych sfer życia za miniony rok dwa tysiące jedenasty.
Za pom-, system zainstalowany za pomocą specjalnej ramki montażowej. Co nam daje ten system?
Tak brzmi w przypadku Urzędu Stanu Cywilnego.
Wiele możliwości, takich jak tuner, płytę, wyjście zewnętrzne A U X, Bluetooth audio, U S B, iPod, oczywiście sterowanie U S B iPodem, a także wspomnianą wcześniej nawigację i zestaw głośno mówiący.
Nie ma jeszcze co prawda danych dotyczących całego kraju, ale szczegółowo wiemy już takowe przygotowane. Lech Muszyński zajrzał do danych Urzędu Stanu Cywilnego w Gorzowie Wielkopolskim. Witaj, Lechu. Lechu, zaczynam wprost.
System ma także, włączymy sobie radio, system ma także zainstalowany, zainstalowaną kamerę cofania.
Jakie imiona nadawali najczęściej swoim dzieciom gorzowianie w minionym roku? Najpopularniej? Audycja z udziałem wykładowców i studentów.
Radio Maryja, nie, nie.
Co?
Dzisiaj nie będziemy tego słuchać.
Już wiem. No. Ale jeszcze nie powiem, ponieważ to raczej ciekawostka.
Chwalić się nowym Fiatem kupionym niezwykle korzystnie na wielkiej zimowej wyprzedaży dwa tysiące jedenaście.
System ma zainstalowany, zainstalowaną kamerę cofania, która się uaktywnia po włączeniu biegu wstecznego.
Rozpoczęty. Przyjdź do salonu Najlepsze w tym sezonie ceny i rabaty.
I wystarczy ruszyć
Fiat Punto już od dwudziestu dziewięciu tysięcy dziewięciuset dziewięćdziesięciu złotych.
parking brake i jedziemy.
Liczba samochodów ograniczona. Fiat sprawdza się w praktyce.
Tak to wygląda w praktyce. Wyłączamy wsteczny,
Bardziej oczekiwany film sezonu. Ekranizacja trylogii Millennium. Tajemnicze zniknięcie.
wchodzimy na radio lub inne źródło dźwięku, włączamy wsteczny, włącza się kamera.
Dwa. Mroczne sekrety. Daniel Craig w filmie Davida Finchera
Już pokażę, jak wygląda zainstalowana kamera.
Wirtualna Polska.
Kamera jest oczywiście zainstalowana w lampce podświetlenia tablicy rejestracyjnej tutaj w tym miejscu. Pokażę może jeszcze, co się stanie, jak włączymy światła, że funkcjonalność podświetlenia nadal jest. Tak jak widać, troszeczkę mniejsza, ale jest.
Wieczór zmniejszają, przyspieszają.
To tyle z ciekawostek. Dziękuję i do zobaczenia.